Dzisiaj na tapet weźmiemy start tego oto pilota Patrioty.
Bo on yy, kocha nasz kraj.
Pozornie wszystko wydaje się być fajnie. Pilot biegnie, pilot wsiada i pilot leci, ale
Ni chuja nie jest fajnie.
przyjrzyjmy się detalom w zwolnionym tempie. Pilot ma tak zwane górne podwieszenie, a więc musi uważać, aby nie zaciągać sterówek zbyt mocno. Jednak podczas wsiadania w uprząż daje po heblach na maksa, co jest oczywistym błędem, który mógł skończyć się tragicznie. Skąd to wiem? Ano z obserwacji paralotni. Mocno zaciągnięta krawędź spływu i skrzydło na granicy przeciągnięcia, o czym świadczy subtelnie cofający się prawy stabil. O! Właśnie teraz było to widoczne. Gdyby pilot kontynuował dalsze hamowanie, doszłoby do przeciągnięcia i tak zwanej negatywki, która wygląda w następujący sposób, tylko tutaj było nieco wyżej. A oto inny przykład przeciągnięcia jednostronnego, w trochę innym kontekście, jednak zasada pozostaje niezmienna. Wniosek? Hamujmy delikatnie.